Cześć, Damian i Piotrek z działu technicznego FoxESSa. Dzisiaj chcielibyśmy w paru słowach poruszyć temat magazynowania energii i przedstawić portfolio produktowe marki FoxESS. Piotrze, bardzo wiele osób pyta o systemy magazynowania. Czy mógłbyś przybliżyć nam ten temat troszkę szerzej? Czy magazynowanie energii jest opłacalne i co możemy dzięki temu zyskać?
Magazynowanie energii na pewno jest opłacalne. Magazyny energii przyłączone do już działających instalacji fotowoltaicznych zwiększają znacznie autokonsumpcję tej energii, no co przekłada się oczywiście na zwiększenie uzysku z takich instalacji. Zapewnia również w wielu wypadkach zasilanie awaryjne w przypadku braku napięcia w sieci. Urządzenia mają możliwość przełączenia się w tryb awaryjny, w którym tą energię z baterii będą przekazywały do odbiorników domowych.
Jasne. Co firma FoxESS, co właściwie mamy w ofercie obecnie, czym możemy zachęcić naszych klientów właśnie do swoich produktów?
Na chwilę obecną mamy dwie grupy produktów z magazynami energii, które moglibyśmy polecić. Są to rozwiązania retrofitowe, takie jak tutaj leży przede mną. Są to ładowarki sieciowe przyłączone do magazynów energii, bądź dla nowych instalacji, nowo powstających instalacji możemy zaproponować takie rozwiązanie już wszystko w jednym, w którym to wykorzystujemy falownik hybrydowy, który przyłączony jest bezpośrednio do modułów bateryjnych i zarządza energią zgromadzoną w tych modułach.
W takim razie jaka jest taka zasadnicza różnica pomiędzy ładowarką a systemem ALL-IN-ONE, tak? Falownikiem hybrydowym, bo dużo osób no, mylnie traktuje jako podobne urządzenia, tak? A wiemy, że jakby z zasady działania no, jest to urządzenie o odrębnych właściwościach.
Tak, jest to odrębne urządzenie. Nie możemy powiedzieć, że na przykład nasze falowniki on-gridowe są hybrydowe, gdyż mogą współdziałać z naszymi magazynami energii. Działa to na troszkę innej zasadzie. Falownik hybrydowy bezpośrednio połączony jest z bateriami, którymi zarządza. Natomiast ładowarki sieciowe nie są bezpośrednio połączone prądowo z falownikiem. Korzystają z urządzeń mierniczych do sprawdzania, ile falownik obecnie produkuje i odpowiednio tą energią zarządzają, natomiast przyłączane są do sieci prądu zmiennego. To daje dość duże pole manewru, dość dużą wygodę, jeśli chodzi o instalację. Dlatego te rozwiązania zostały zaprojektowane i pod już działające instalacje fotowoltaiczne, które chciałyby uzyskać uhybrydowienie. Ten system będzie działał bardzo podobnie do hybrydy, natomiast nie będzie się składał z falownika hybrydowego. Ładowarka również hybrydą Nie jest. Jest to urządzenie po prostu przekazujące energię do baterii bądź czerpiące tą energię z baterii. Hybrydę mamy tutaj w AIO. Hybryda jest bezpośrednio połączona z modułami bateryjnymi. Różnica jest może znikoma, natomiast jest różnica, jeśli chodzi o montaż, o instalację tych urządzeń. Dlatego takie rozwiązanie z już istniejącym w jednej szafie falownikiem hybrydowym i bateriami bardzo dobrze sprawdza się, jeśli jest to instalacja nowa, której nie podpinamy, nie ma istniejącej instalacji fotowoltaicznej, chcemy ją po prostu od nowa wybudować.
Czyli tak krótko podsumowując, jeśli chcemy sobie zrobić system z magazynowaniem energii i nie mamy jeszcze instalacji fotowoltaicznej, czyli myślimy o połączeniu tych dwóch elementów, czyli zrobić sobie instalację fotowoltaiczną i system magazynowania, to możemy od razu skorzystać z systemu ALL-IN-ONE,
Jak najbardziej. Jest to o wiele wygodniejsze, jeśli chodzi o montaż, niż składanie poszczególnych elementów
z falownika hybrydowego. Jasne. Natomiast z drugiej strony, jeśli mamy już istniejącą instalację fotowoltaiczną, czy to z naszym falownikiem, czy z falownikiem tak, firmy trzeciej, konkurencyjnej powiedzmy, również możemy takie rozwiązanie zastosować.
firmy trzeciej. Jak najbardziej. De facto to sam magazyn energii wraz z ładowarką do swojego działania wcale nie wymaga falownika fotowoltaicznego. Może być to system backupowy, który będzie ładował się z sieci i do tej sieci oddawał bezpośrednio.
Jasne. Czyli jest to takie, można powiedzieć, uniwersalne trochę rozwiązanie, ponieważ tak naprawdę urządzenie, jakim jest właśnie ładowarka, może nawet nam służyć do magazynowania energii w taryfie nocnej, kiedy tak naprawdę, bo działa z zasady z prądu zmiennego, tak? Zmieniając prąd zmienny na prąd stały, na energię prądu stałego, którą magazynujemy w bateriach. Więc tak naprawdę możemy ją użyć w wielu różnych przypadkach, konfiguracjach.
Jak najbardziej. Dodatkowo wygodne jest to, że tym razem mamy urządzenie osobno, baterię osobno, możemy zaaranżować miejsce montażu w bardzo wielu, wielu miejscach. I tak, jest to urządzenie uniwersalne, które może działać właściwie w każdej sieci i zapewniać zasilanie dla każdego odbiorcy.
Jasne, jeśli już jesteśmy przy temacie tych ładowarek, to czy mógłbyś nam przybliżyć, w jaki sposób właściwie odbywa się komunikacja pomiędzy taką ładowarką a falownikiem fotowoltaicznym? Czy musi być to zamontowane przy sobie, w sensie falownik i ładowarka, czy mogą być to różne miejsca montażu, czy ta komunikacja na jakiej właściwie zasadzie się odbywa?
Samo miejsce montażu nie musi być w żadnym wypadku blisko falownika. Chodzi nam o to, żeby tą ładowarkę można było umieścić w każdym miejscu w sieci energetycznej, w której pracuje dany falownik. Natomiast nie musi to być obok niego, może to być oddalone miejsce. Komunikacja dla urządzeń jednofazowych z falownikiem odbywa się za pomocą takiego przekładnika prądowego, który jest dodawany w zestawie.
Jest on umieszczany na wyjściu falownika, aby ładowarka wiedziała, czy falownik produkuje energię i czy produkuje tą energię w wystarczającej ilości. I na tej podstawie obliczana jest wartość energii, którą można zmagazynować do baterii, czy też należy z tej baterii energię wydać.
Jasne, czyli
Także nie ma bezpośredniego połączenia komunikacyjnego pomiędzy falownikiem a ładowarką, co umożliwia montaż tego urządzenia dla każdego falownika, jako że każdy falownik po prostu jest podłączony do sieci AC, z której te dane pobieramy.
Jasne, czyli z punktu widzenia takiej ładowarki, ona po prostu po zamontowaniu takiego przekładnika widzi źródło prądowe, które nam generuje energię.
Jak najbardziej.
Natomiast nie widzi, nie wie, czy to jest falownik tak naprawdę marki FoxESS, czy każdej innej marki.
Dokładnie, dla niej prąd nie ma koloru, także jeśli to będzie falownik innej marki, będzie się ta zasada stosowała do niego jak najbardziej. Natomiast unikamy kłótni pomiędzy protokołami komunikacyjnymi, które mogłyby wystąpić w takiej standardowej cyfrowej komunikacji.
Jasne. Dobrze, jeśli już wyjaśniliśmy, czym jest ładowarka i czym jest system all-in-one, falownik hybrydowy, to teraz drugie, myślę, jedno z takich najciekawszych pytań, jak dobrać taki system, w jaki sposób sprawdzić zapotrzebowanie klienta. Mamy taki przykład, że instalator jedzie do klienta, czy przedstawiciel handlowy i chce w jakiś sposób no, dobrać mu ten magazyn, tak? Czy są jakieś odgórne wytyczne co do doboru, czy to systemu all-in-one, falownika hybrydowego, czy rozbudowy istniejącej instalacji o hybrydowość za pomocą naszej ładowarki?
Nie ma jednego takiego złotego środka, który określałby zapotrzebowanie klienta i dobór samego urządzenia do instalacji. Dobór odbywa się na zasadzie sprawdzenia potrzeb klienta, sprawdzenia instalacji, co już w tej instalacji pracuje. Należałoby również zerknąć na zużycie nocne w tej instalacji, żeby ta bateria, którą dodamy, jeśli klient chce z niej korzystać w nocy, no po prostu wytrzymała. Natomiast z drugiej strony, żeby nie była zbyt wielka, żeby falownik mógł ją codziennie doładować, żeby jednak utrzymać ją w dobrej kondycji, tak samo jak instalację klienta.
Jasne, czyli jeśli chodzi o system all-in-one hybrydowy, no to wiadomo, że mamy tutaj ten falownik już w jednej jednostce
Tak, tutaj mamy troszkę łatwiej, bo mamy już dobrany falownik
do mocy instalacji, tak?
do mocy instalacji. No, oferujemy te systemy w kilku pojemnościach, także myślę, że nie będzie problemów z doborem.
Jeśli chodzi o typoszereg, to od 5 do 10 kW mocy wyjściowej, tak?
Od 5 do 10, tak jest. Czy to jednofazowe, czy to trójfazowe urządzenia.
Mhm.
Pamiętać należy o tym, że Musimy posiadać pewną minimalną ilość baterii, żeby system działał prawidłowo. Tutaj dla urządzenia jednofazowego są to dwa moduły HV2600, które dają nam taką początkową pojemność 5 kWh. Dla urządzeń trójfazowych tych baterii jest wymagane 4 sztuki, które znowuż dadzą nam 10 kWh pojemności. Oczywiście istnieje możliwość rozbudowy tego banku baterii. To jest tylko taka ilość minimalna, która jest potrzebna po prostu, żeby wytworzyć odpowiednio energię po stronie prądu zmiennego.
Czyli zarówno w jednym, jak i w drugim przypadku najważniejszym etapem doboru, zaprojektowania takiej instalacji jest tak naprawdę poznanie potrzeb potencjalnego inwestora, tak? Zbadania jego zapotrzebowania energetycznego, przeanalizowania profilu zużycia energii, tym bardziej właśnie jeśli chodzi o okres nocny i pod tym kątem dobrania odpowiedniego rozwiązania. Natomiast kolejne pytanie, które tutaj analogicznie się nasuwa, to czy taką ładowarkę jednofazową moglibyśmy zastosować w układzie trójfazowym, gdzie już pracuje falownik właśnie trójfazowy.
Bez problemu. Jest to możliwe. Podłączamy ładowarkę standardowo do instalacji. Oczywiście czerpiemy przy urządzeniu jednofazowym energię i wprowadzamy tą energię na jednej fazie, więc odpowiednio na jednej fazie falownika umieszczamy przekładnik prądowy. Należy pamiętać o tym, że standardowy on-gridowy falownik produkuje energię symetrycznie, więc jeśli osiąga on moc chwilową 6 kW, to tak naprawdę wydaje po 2 kW mocy na każdą fazę. Należy to wliczyć po prostu w obliczenia, że tak jakby urządzenie jednofazowe będzie pobierało 1/3 energii chwilowej falownika on-gridowego, takiego standardowego.
Czyli tak dając tutaj naszym widzom ogólny przykład, mając falownik 6 kW, który pracuje z pełną mocą 6 kW i podpinając sobie taką ładowarkę powiedzmy o mocy 3 kW, to w okresie największej produkcji tego falownika, który będzie pracował ze swoją mocą znamionową na poziomie tych 6 kW, z jednej fazy będziemy mogli skorzystać tylko do tych 2 kW, tak?
Do tych 2 kW, tak jest.
Czyli te 2 kW będziemy mogli sobie, ta maksymalna moc, tak?
Bądź zmagazynować, tak, bądź ewentualnie sprzedać operatorowi, jeśli baterie będą już wypełnione w całości.
Jasne. Jasne. Jeszcze inną kwestią, Piotrze, jest możliwość współpracy naszych urządzeń z bateriami innych producentów, czy też w drugą stronę Współpracy innych baterii, innych systemów akumulatorowych z naszymi ładowarkami, czy też systemami all-in-one, tak? Czyli falownika hybrydowego. Czy taka współpraca jest możliwa? Jeśli tak, to jakich baterii możemy użyć, jakiego typu i na jakiej zasadzie by to się mogło odbywać?
Tak naprawdę to zestaw, czy to z ładowarką jedno-, trójfazową, czy ten zestaw all-in-one, sprzedawane są jako już istniejące zestawy, także komunikacja, która odbywa się pomiędzy kontrolerem baterii, BMS-em, samymi ogniwami czy falownikiem, na chwilę obecną pozostaje zamknięta, także polecamy wyłącznie nasze ogniwa. Mogę je polecić, gdyż są naprawdę dobrze wykonane i w 100% zaprojektowane i wykonane przez Foxa.
Jasne, czyli na obecną chwilę do naszych urządzeń stosujemy tylko nasze baterie. Nie ma możliwości współpracy z innymi systemami magazynowania, z innymi bateriami. I też w drugą stronę, no, póki co nasze baterie służą tylko do naszych rozwiązań, do naszych falowników.
Do zasilania naszych urządzeń. No to jest tak dość oczywiste z punktu widzenia gwarancyjnego. Nie bylibyśmy w stanie gwarantować działania naszych urządzeń z komponentami producentów trzecich.
Pewnie. Inną kwestią, którą jeszcze chciałbym poruszyć, jest no, wszystkim tutaj znany scenariusz blackoutu. Czy nasze urządzenia, czy też ładowarka jednofazowa, tak, czy system all-in-one, falownik hybrydowy, mają możliwość zasilenia budynku, czy też wybranych obwodów w trybie wyspowym. Mam tu na myśli oczywiście funkcję EPS-a, czyli zanika nam napięcie w sieci, powiedzmy mamy jakąś awarię, czy jakąś chwilową przerwę w dostawie, czego dużo klientów się boi. I mając magazyn, rozumiem, że możemy w jakiś sposób i na określonym poziomie mocowym skorzystać z tej energii zmagazynowanej w bateriach.
Oczywiście każde z naszych urządzeń wyposażone jest w złącze zasilania awaryjnego, czyli złącze EPS, które aktywuje się automatycznie w przypadku zaniku napięcia w sieci. Każde z naszych urządzeń w takim scenariuszu ma możliwość zasilania czy to instalacji, czy to wybranych obwodów w trybie wyspowym. Pamiętać należy jedynie o tym, żeby wyposażyć się w SZR, czyli bądź manualny rozłącznik. Jest to wymóg oczywiście normy, także ten element akurat nie znajduje się w zestawie z naszymi urządzeniami. Natomiast można dokupić go jako osobne akcesorium. Jest to EPS Box, czyli automatyczny rozłącznik sieciowy. Nie jest on wymagany do tego działania, zawsze należy skonsultować z klientem, co chce uzyskać i jakie ma potrzeby. Jeśli konieczne jest automatyczne rozłączenie i przełączenie zasilania awaryjnego budynku, należy taki SZR dokupić i odpowiednio okablować.
Jasne, czyli sama ładowarka, jak i falownik hybrydowy w systemie all-in-one Można powiedzieć, że posiadają sztywne wyjście awaryjne, tak? Zasilania awaryjnego, na którym pojawia się napięcie.
Jak najbardziej.
Po zaniku napięcia na tym wyjściu podstawowym, na którym ładowarka czy IO współpracuje z siecią AC.
Dokładnie tak. Mamy możliwość skorzystania z energii zgromadzonej w baterii, natomiast to już od nas zależy, w jaki sposób z tej energii skorzystamy. Czy to będą gniazdka awaryjne, czy to będzie przełączenie całości już działającej instalacji.
Kolejnym pytaniem, które się nasuwa, to z punktu widzenia potencjalnego inwestora, czy są jakieś ograniczenia co do poboru mocy w tym trybie EPS-u, czyli zasilania awaryjnego, przez budynek? Mam tu na myśli sytuację, kiedy faktycznie nie mamy tego napięcia z sieci energetycznej, no a mamy dużo urządzeń energochłonnych, które mają dość duże moce, no i mogą dokładnie, mogą pobierać dość duży prąd.
Przeciążyć.
I teraz pytanie, w jaki sposób to sprawdzić, zweryfikować i też uczulić potencjalnego klienta na taką ewentualność.
Można powiedzieć, że to wyliczenie składa się z dwóch części. Jedną ze składowych jest sama moc nominalna ładowarki, która wyrzuca tą energię do sieci klienta i jest z nią bezpośrednio połączona. Natomiast należy też zawsze pamiętać o tym, że to, co mamy w samej ładowarce, wcale nie musi być do uzyskania z taką ilością baterii, jaką posiadamy. Tutaj też mamy pewne ograniczenia, jako że nasz BMS w trybie ciągłym może przepuszczać 26 amperów. Przy dwóch bateriach daje nam to moc nominalną około 3600 watów. Jeśli mamy ładowarkę 5 kW, nie rozpędzimy jej w pełni do mocy nominalnej, jako że będzie za mało modułów bateryjnych, które tą energię będą zapewniały.
Jasne.
To również należy wliczyć do równania, jeśli sprawdzamy, jakie klient ma oczekiwania co do tego systemu.
Jasne, czyli mając przykładowo falownik hybrydowy w systemie ALL-IN-ONE, który posiada powiedzmy klasyczne wyposażenie w postaci 4 baterii, to moc uzyskana w trybie EPS-u będzie powiedzmy tam około 5,5 kW, natomiast mimo tego, że falownik jest 10 kW, natomiast już przy podwojeniu ilości tych baterii, czyli dołożeniu kolejnych 4 modułów bateryjnych, możemy w pełni uzyskać te 10 kW w trybie awaryjnym.
Oczywiście po przekroczeniu tego, po przeciążeniu tego urządzenie wyświetli informację, że zostało przeciążone, natomiast automatycznie się również uruchomi ponownie, ale należy zawsze pamiętać o odpowiedniej ilości baterii dla danej mocy nominalnej urządzenia.
Podsumowując, Piotrze, System magazynowania energii obecnie chyba jeden z bardziej gorących tematów w naszym kraju, myślę też na świecie. Jeśli chodzi o naszą firmę, o firmę FoxESS Polska, to w swojej ofercie posiadamy póki co ładowarki jednofazowe do rozbudowy istniejących falowników instalacji fotowoltaicznych o tą hybrydowość oraz falowniki w pełni hybrydowe w systemie ALL-IN-ONE, które mogą mieć zarówno możliwość podłączenia instalacji fotowoltaicznej, jak i systemu bateryjnego.
Tak jest.
Oba urządzenia posiadają wyjście awaryjne do zasilania naszych instalacji domowych w przypadku zaniku napięcia w sieci energetycznej. Do tego celu muszą posiadać, muszą w sumie lub nie muszą, w zależności od potrzeb klienta i samej idei tego przełączania, system SZR-u, czyli samoczynnego załączania rezerwy, który będzie płynnie przełączał pomiędzy zasilaniem sieci zewnętrznej a zasilaniem awaryjnym systemu bateryjnego.
Zwrócę również tutaj uwagę, żeby odpowiednio dobrać samą ilość baterii do takiego systemu. Jak również chciałbym wspomnieć o tym, że nasze baterie są modułowe w pełni, także ich ilość właściwie to maksymalnie 8 jednostek dla jednego urządzenia. Ta ilość może być dowolna, oczywiście spełniająca minimalne wymogi tego sprzętu.
Rozumiem, że w takiej sytuacji mamy również możliwość podglądu do pracy swojej instalacji z poziomu czy też aplikacji, czy przeglądarki internetowej, gdzie możemy kontrolować przepływy mocowe w domu oraz bezpośrednio również wybrać tryb pracy naszego urządzenia, bo z tego co wiem, do tych trybów pracy jest kilka, o których już wspominałeś w innym filmie dotyczącym właśnie stricte ładowarki AC. Tak tylko rzucę, że pewnie AJO ma te same tryby pracy, jeśli chodzi o funkcjonalność. Natomiast z jakiego poziomu mamy do tego dostęp? W jaki sposób możemy te tryby zmieniać i przyglądać się pracy naszej instalacji?
Tryby pracy możemy zmieniać w dwójnasób, bądź bezpośrednio na urządzeniu, korzystając z wyświetlacza i przycisków dotykowych na tym urządzeniu, bądź w pełni korzystać z możliwości czy to konfiguracji, czy odczytu danych poprzez nasz serwer, czyli FoxESS Cloud. Jesteśmy w stanie wszystkie dane, czy to wysłane przez urządzenie, czy to dane pomiarowe sieci, w której to urządzenie pracuje, czy też zmiany w konfiguracji trybów pracy, priorytetów, na których samo urządzenie ma się skupić, jesteśmy w stanie wykonać przez ten serwer bądź przez aplikację mobilną.
bądź dostać się na ten serwer właśnie przez stronę foxesscloud.com, gdzie te informacje będą dostępne i agregowane.
Jasne. W takim razie, gdzie potencjalny klient, inwestor czy też instalator może szukać naszych produktów? Gdzie może je znaleźć?
Jako FoxESS Polska nie mamy kanałów sprzedaży bezpośredniej tych urządzeń, także zapraszamy do naszych partnerów. Jeśli będzie potrzeba dostarczenia dokumentacji czy informacji o tych urządzeniach, są one dostępne na naszej stronie fox-ess.pro.
Piotrze, bardzo Ci dziękuję za dzisiejszy wykład. Myślę, że w sposób jasny i klarowny przybliżyliśmy naszym widzom funkcjonalności naszych produktów oraz potencjalne rozterki, które mogły ich do tej pory trapić.
Jasne, dziękuję Ci bardzo. W razie pytań zapraszamy bądź na nasze forum, do kontaktu z nami bezpośrednio.